Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. W dzisiejszym teście zapiekanka góralska, tym razem z B P. Czy warto ją kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto ją rozważyć. Ocena na końcu. Przede wszystkim w tej zapiekance brakuje sera, a jeżeli już jest, to jest tak niskiej jakości, że jest niewyczuwalny i przy-, tak ogólnie zapiekanka w sposobie przygotowania jest dobrze przygotowana, natomiast w zapiekance powinien być ser, powinien być ciągnący, wyczuwalny. Tego tutaj nie ma, stąd ocena moja jest zaniżona i jest to ocena dwa i pół, czyli ani dobrze, ani źle. Cena piętnaście dziewięćdziesiąt, więc jest to dużo drożej niż na Orlenie i to też powoduje to, że już tej zapiekanki yy, nie kupię. Jeżeli będę chciał zjeść, to właśnie wybiorę tą z Orlenu. Yy, Co wy o tym sądzicie? Czy jedliście już? Dajcie znać w komentarzu. Yy, Do usłyszenia, hej. Może zaproponujecie coś od siebie, co przetestować. Znacie fajne miejsce, to dajcie znać w komentarzu. Cześć, do usłyszenia.